Moderatora.
Ja będę wszystko pilnował. Teraz. Nie, na tablecie wchodzę. Ej, da, da, dasz mi e, moderatora.
A powinno być.
Ej, daj mi modera. Daj modera.
A ja nie mogę wejść na mojego streama. Robię live'a, serio.
Dobra.
Stary.
O, weszłoś.
Robię live'a. To mam kurwa live'a czy nie?
Da, dasz mi e, moderatora. Ja będę wszystko pilnował.
To mam kurwa live'a czy nie?
Da, dasz mi e, moderatora. Ja będę wszystko pilnował.
Masz na żywo kurwa czy nie?
O, wchodzisz gdzieś.
Dasz mi e, moderatora. Ja będę wszystko pilnował.
Masz na żywo kurwa czy nie?
O, wchodzisz gdzieś.
Dasz mi e, i ten. Ja będę wszystko pilnował.
Masz na żywo kurwa czy nie?
O, wchodzisz gdzieś.
Dasz mi e, i ten. Dasz mi Ja będę wszystko ten.
Masz na żywo kurwa czy nie?
Wszystko pilnował.
O, wchodzisz gdzieś.
Ej.
Masz?
Coś się popsuło, stary.
Serio?
No, najprawdopodobniej tak. Bo ja... Ja stary, nie?
Ej, to weź wyłącz przeglądarkę.
Dobra, wyłączam przeglądarkę.
Nie, nie, wy, nie wyłączaj.
Wejdź na live'a. Kliknij na mnie. I tu masz opcję.
Bo to jest nasze.
Stary kurwa jest czy nie?
No, wywaliło ci live'a.
Jak kurwa wywaliło mi live'a? Fajnie.
Kurwa, mi się tak zacięło, że szok.
Ja kurwa nawet live'a nie mogę zrobić. Fajnie, zajebiście, nie?
I jeszcze jakiś debil, ten, jeszcze jakiś debil polubił. Hmm.
Który kurwa?
No nie wiem. Można zobaczyć na sta- statystyki, cholera.
Gdzie są kurwa statystyki, no?
Ej, poczekaj.
No dwa.
Wchodzę na Dawid Jankowski. Na żywo.
Żywo.
Na żywo. Jest! Działa, działa.
Dobra, to gdzie teraz jestem?
Nie, działa, działa.
Jesteś na dużym budynku.
Tak, a na jakim bloku?
Na drewnianym.
Jesteś na...
Dobra, a teraz?
E, da, o dobra, mam moda, mam moda.
Na drewnianym.
Jest tylko jedna osoba, czyli ja.
Tak? O dobra, mam
A to kurwa robisz...
Tylko jedna osoba.
A ty dalej prowadzisz live'a?
Y, ty?
Ty!
A ja. Jak ty, sko- jak ty zacząłeś, to ja skończyłem praktycznie.
To weź kurwa zacznij i powiedz widzom, że yy, no, że ja zacząłem live'a. Z A C M C.
O kurde, to ja muszę... Poczekaj, bo mi się odinstalowało coś. Nie, odinstalowało mi się to.
Ja kurwa. Chwila.
Po... Wyślij, wyślij mi do tego linka, gdzie mogę y, włączyć live'y.
A to, to nie jest link, kurwa.
Hmm.
To jest aplikacja.
Jak się nazywa ta aplikacja?
Zobacz sobie, tu masz. GeForce Experience.
Okay. Mm. Dzięki.
Wyślę ci do tego screena.
Widzę, widzę ten. Dobra, mam, mam, mam. Pobra, pobieram.
Weź, zacznij kurwa live'a i...
Kurwa, zaraz zacznę, tylko znowu będę musiał się zalogować. Ej, a ty wejdź może na live'a mojego, okej?
No kurwa, oni czekali.
Bo tak to ty, ja wejdę na twojego, ty będziesz na mojego, ja będę na twoim moderatorem, a ty będziesz na moim moderatorem.
No to kurwa, poczekaj. Wyświetl mój kanał na żywo. Jeden oglądający, okej. Wyświetl mój kanał na żywo.
Czyli ja.
Jeden oglądający, okej.
Kurde, poczekaj.
Wyświetl mój kanał na Ale to się wszystko, wszystko, nie?
Czyli ja. No.
Się powtarza.
I to chłopie, to nie wiem. Może weź to, może próbuj, ścisz może YouTube'a jakoś.
A sorry, nie, bo mi się jakoś zakończy stream, nie?
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go.
No sorry, nie. Bo mi się jakoś zakończy stream, nie?
Ktoś wszedł?
Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
No sorry, nie. Bo mi się jakoś zakończy stream, nie?
Ktoś wszedł?
Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
No sorry, nie. Bo mi się jakoś zakończy stream, nie?
Ktoś wszedł?
Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
No sorry, nie. Poczekaj, wejdę na twój kanał.
Ktoś wszedł?
Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
Sorry, nie. Poczekaj, wejdę na twój kanał.
Ktoś wszedł?
Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
Sorry, nie. Poczekaj, wejdę na twój kanał. Przeszedł.
No.
Dwóch oglądających.
Ale tylko ściszysz go. Ktoś wszedł.
Ej, Kuba.
O.
Robisz tego live'a, kurde, czy nie?
O kurde. Yy. O, mam. Program instalacyjny nie może, może kontaktować pracy. Program instalacyjny Wejda nie może kon- kontynuować pracy. Wymaganie systemu. Dobra, ja... Czekaj, bo ja muszę wyjść z całego Minecrafta. Bo kurde, ja inaczej nie wejdę. No to... Tak. Dobra, jest instalacja. Musiałem tylko jedynie grę zamknąć.
Ej, dobra, jed, jedna gierka Bed Wars i potem będzie y, gierka na, w Spidermana. Bo ja ogólnie robię odcinki ze Spidermana.
Dobra.
Dobra, tyłek. Moja taktyka. Dobra.
Graj. Ja cię oglądam. Na tablecie.
O kurwa!
No instalacja, patrz. Program nie mm, wymaga ten. Wymaga walonego systemu jakiegoś. Jebniętego.
Cyk, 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 cyk.
Ej, ale jak ty niby masz te gry? Skąd? Czekaj, mam pytanie.
No.
Skąd ty masz na ten y, GeForce, y, ten, y, na przykład Roblox? Ja takie coś wyszukuję i nie mogę znaleźć Robloxa. GeForce. Tam gdzie odpala sobie na przykład Forta.
Diaksy? Ja nie wiem, jak to mam. Ja tak miałem od samego początku, jak zacząłem nagrywać.
Ej, abyś pilnował czata u mnie?
Będę.
Ja jestem debilem. Ej, dzięki typie. Ty się przynajmniej... Kurwa jebana. Nara. Ej, dwójka!
<clears throat>
Pada. Lewy. Jezus Maria, to jest pocuchy, ej. Mm.
Live mam troszeczkę opóźnienia, ci powiem. No, idealnie szło. Idealnie, a muszę co chwilę to zamykać. Ja pierdzielę.
O! Ej, ale bym spadł! Serio? Gdzie mój? Gdzie kurwa mój? Dobra, dzięki za pułapkę. Ja lecę. Ja myślałem, że on tak to budował. Dwa. No też maty. Dobra, a więc... Kur... No i dzięki, nie. Wys wyspierdalaj. Ten no i gówno robi. No to nie wiem, teraz będzie trzeba się wylogować. Halo, Kuba.
Halo.
Gramy na privie?
Czekaj, bo ja muszę troszeczkę, troszeczkę wywalić jakieś in, inne rzeczy, które nie potrzebuję.
Mhm.
Cholera wchodzą, bo cholera przez to nie mogę odpalić y, tego live'a.
Czemu?
Tak. To usuwamy. To usuwamy. Wyczułaś nade mną, a ja myślę.